Czołem, szybki shorts z tym, co aktualnie jest na biurku, więc taka podstawka pod czołg kulkę jest robiona, podstawka pod figurkę ze Stalkera, tutaj jest taki posąg monolitu, znaczy bardziej antena monolitu, jak ktoś grał w Zew Prypeci i to wie, o co chodzi i w ogóle kto grał w Stalkera. Tak o, tutaj T pięćdziesiąt pięć czeka na gąsienicę, nagrywam to jeszcze przed tym, jak pokazałem wam na kanale, że już robię. Tutaj T siedemdziesiąt dwa, wersja Mad Max, to też jest tutaj już prawie tam, muszę tylko porobić, pomalować wszystko podkładem i robocik. Dobra, trochę poogarniałem na stanowisku po dosyć długiej przerwie od modelarstwa, więc spodziewajcie się następnych filmów. To już by było tyle, więc siemanko, trzymajcie się, cześć. Jeszcze szybko dogrywam, żeby wam powiedzieć co i jak, więc teraz już na pewno będzie się pojawiać dużo filmów właśnie związanych z modelarstwem tutaj, shortsów albo ogólnie całych, całych, że tak powiem, prawdziwych, pełnoprawnych filmów. No więc po przerwie, że tak powiem, chwilowej od modelarstwa zaczynam od nowa. Wszystko już sobie poukładałem, wszystko zobaczycie w najbliższym czasie. Więc teraz to już mogę, że tak powiem, się z wami pożegnać i jeszcze będzie unboxing paczki z Temu, więc trzymajcie się.